Dzień dobry. W styczniu w Siedlcach doszło do tragedii, która zapoczątkowała niestety ciąg kolejnych wydarzeń związanych z brutalnymi atakami na personel medyczny. Wówczas pięćdziesięciodziewięcioletni mieszkaniec Siedlec śmiertelnie ranił nożem ratownika medycznego, który udzielał mu pomocy medycznej. Drugiego z ratowników ranił nożem w rękę. Co ciekawe, sam sprawca wcześniej zadzwonił po karetkę, sam wezwał do siebie pomoc medyczną, natomiast podczas całego wydarzenia znajdował się pod wpływem alkoholu. Pod koniec kwietnia zamordowany został lekarz ortopeda pracujący w jednym z krakowskich szpitali. Podczas gdy w swoim gabinecie przyjmował pacjentkę, do tego gabinetu wtargnął niezadowolony z leczenia pacjent, który wielokrotnie ranił nożem lekarza. Zamordowany lekarz dwa lata wcześniej operował łokieć podejrzanego. Mężczyzna był przekonany o tym, że lekarz podczas procesu leczenia popełnił błąd. Zgłosił nawet ten fakt do Rzecznika Praw Pacjenta, natomiast Rzecznik Praw Pacjenta nie dopatrzył się żadnych uchybień w związku z procesem leczenia. Po wydarzeniu na jaw wyszły informacje o dość nietypowym, nie budzącym wątpliwości zachowaniu Jarosława W. przed tragicznymi wydarzeniami. O tych zachowaniach mówiła chociażby jego matka, która przyznała, że jej syn był przekonany o tym, że lekarz podczas leczenia no, zaraził go w jakiś sposób białaczką, chociaż oczywiście badania wykluczyły, żeby Jarosław W. na tą chorobę cierpiał. Również wątpliwości co do jego zachowania zgłaszali jego współpracownicy. Jarosław W. był funkcjonariuszem służby więziennej, no i współpracownicy przyznają, że niezbyt chętnie z nim pracowali, a jego zachowanie wzbudzało niepokój. Pod koniec maja zarzut przygotowania do zabójstwa usłyszał czterdziestoletni mieszkaniec powiatu wielickiego, który miał grozić trójce lekarzy z jednego z krakowskich szpitali. Ponadto zakupił broń czarnoprochową oraz amunicję. Mężczyzna był przekonany o tym, że lekarze popełnili błąd podczas narodzin jego córki, co skutkowało porażeniem czterokończynowym dziewczynki. Policji ten fakt zgłosił jeden z lekarzy, podczas gdy w trakcie wizyty podejrzany przyznał się do tego, że posiada broń czarnoprochową. Kilka dni temu, trzeciego czerwca, doszło do ataku na lekarkę w prywatnym gabinecie psychiatrycznym. Mężczyzna najpierw zaatakował ją, uderzając ją pięściami, niszczył również sprzęt elektroniczny, który znajdował się w gabinecie, a później uderzył lekarkę krzesłem. W związku z tym agresywnym zachowaniem lekarka doznała obrażeń twarzy i ma złamane palce. Mężczyzna tłumaczył swoje zachowanie tym, że w jego ocenie kilka lat temu lekarka przepisała mu złe leki. To tylko niektóre, te najbardziej tragiczne wydarzenia, które miały miejsce w ostatnim półroczu. Tylko w ciągu ostatnich sześciu miesięcy doszło do kilku tak dramatycznych wydarzeń. W związku z tym rodzi się pytanie, czy skala tego zjawiska rośnie, czy rośnie skala zjawiska ataków na personel medyczny. Przeanalizowałem kilka statystyk, wszystkie źródła oczywiście znajdziecie w opisie filmu. Tamtych statystyk jest więcej, ja wybrałem tylko kilka. siedemdziesiąt trzy procent badanych, którymi były osoby pracujące w służbie zdrowia, lekarze, ratownicy medyczni, pielęgniarki, a także pracownicy administracji, doświadczyło ataków werbalnych lub fizycznych w związku z wykonywaniem obowiązków zawodowych. Co bardziej istotne w kontekście pytania, czy skala tego zjawiska rośnie, sześćdziesiąt procent badanych przyznało, że w ciągu ostatnich pięciu lat nastąpił istotny wzrost zachowań agresywnych ze strony pacjentów. To są wyniki badań opublikowane w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Wydaje się, że najbardziej narażoną grupą, jeżeli chodzi o personel medyczny, na ataki, czy to werbalne, czy to fizyczne, są ratownicy medyczni. dziewięćdziesiąt siedem procent ratowników medycznych padło ofiarami różnych form agresji, a w dwudziestu procentach była to agresja fizyczna, po której wymagana była pomoc medyczna. Ostatnio zwrócono się także z pytaniami do dyrektorów szpitali. Zapytano trzydziestu czterech dyrektorów placówek medycznych o kwestie właśnie związane z atakami na personel medyczny. No i osiemdziesiąt osiem, nieco ponad osiemdziesiąt osiem procent dyrektorów szpitali wskazuje, że w ostatnim roku, czyli w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, w zarządzanej przez nich placówce doszło do incydentu, w którym pacjent lub osoba trzecia stwarzała zagrożenie dla bezpieczeństwa pracownika szpitala. I dalej, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, to są dane z Naczelnej Izby Lekarskiej, prawie czterdzieści procent lekarzy pracujących na szpitalnych oddziałach ratunkowych, w izbach przyjęć i innych oddziałach szpitalnych zgłosiło przynajmniej jeden przypadek agresji ze strony pacjentów lub ich rodzin. I jeszcze pielęgniarki. Spośród ośmiuset siedemnastu pielęgniarek i położnych tylko czterdzieści dziewięć nie spotkało się z zachowaniami agresywnymi, natomiast siedemset sześćdziesiąt osiem doświadczyło agresji podczas wykonywania zawodów w placówkach ochrony zdrowia i innych instytucjach. Tak wynika z analizy przygotowanej przez Naczelną Radę Pielęgniarek i Położnych. Czyli wszystko wskazuje na to, że problem jest istotny i problem z dużym prawdopodobieństwem niestety się nasila. Tak wynika ze statystyk. Zastanówmy się w takim razie, co może być powodem tego typu rosnącej tendencji do zachowań agresywnych ze strony pacjentów. Pierwszym z powodów może być alkohol. W dwa tysiące trzynastym roku liczba osób pod wpływem alkoholu, które zostały przyjęte na szpitalne oddziały ratunkowe, wynosiła szesnaście tysięcy. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku było to już dwadzieścia sześć tysięcy. Wszyscy wiemy, jak działa alkohol. Pacjenci pod wpływem alkoholu mogą być pacjentami trudnymi, mogą zachowywać się w sposób niekontrolowany, irracjonalny, w szczególności kiedy to stężenie alkoholu w ich organizmie jest na tyle silne, że no nie są w stanie poprawnie interpretować otaczającej ich rzeczywistości. Niekiedy może się zdarzyć, że ta interwencja medyczna, czy to interwencja medyczna taka wyjazdowa, czy to interwencja medyczna na sorze jest wbrew ich woli, na przykład kiedy osoba trzecia zadzwoni po karetkę, kiedy widzi, że no mówiąc najprościej, osoba nietrzeźwa zrobiła sobie krzywdę. To wszystko może generować zachowania agresywne i na te zachowania agresywne w tym przypadku najbardziej narażeni będą ratownicy medyczni z wiadomych przyczyn, pielęgniarki również, które pracują na szpitalnych oddziałach ratunkowych, no i lekarze, którzy również udzielają pomocy medycznej na sorach. Jeżeli chodzi o lekarzy, którzy przyjmują w gabinetach, w przychodniach, to tutaj sytuacja może wyglądać nieco inaczej, bo decydującym powodem może być nieco inny powód, a mianowicie długi czas oczekiwania na wizytę. Oczywiście długi czas oczekiwania to też może być problem na szpitalnych oddziałach ratunkowych. Każdy, kto kiedyś był na sorze, pewnie zdaje sobie sprawę z tego, że dość często trzeba tam swoje odsiedzieć, żeby uzyskać pomoc medyczną. No, nasza służba zdrowia działa jak działa. Tutaj nie ma czasu na to, żeby przybliżać jakichś niuansów z tym związanych. Wszyscy doskonale sobie zdajemy sprawę, jak wygląda, jak wygląda sytuacja. No i wyobraźmy sobie teraz pacjenta, który czeka na przykład rok na wizytę. Przez ten rok oczywiście cały czas doświadcza jakichś objawów. Nie ma pojęcia bardzo często, czym te objawy są spowodowane, nie ma pojęcia, co mu dolega. Po roku ma miejsce wizyta u specjalisty, ona trwa piętnaście dwadzieścia minut, no i po tym kwadransie pacjent dostaje jakieś leki, no i załóżmy po tygodniu czy dwóch okazuje się, że te leki nie działają. Nie działają nie dlatego, że lekarz postawił złą diagnozę, nie dlatego, że przepisał te leki jakieś pierwsze, lepsze, tylko po to, żeby pozbyć się tego człowieka z gabinetu. Zakładamy scenariusz, że te leki nie działają dlatego, że po prostu czasem tak się dzieje. To nie jest tak, że lek na chorobę X zadziała w przypadku każdej osoby. Czasem jest to dość indywidualne, trzeba próbować wdrożyć jakieś inne leczenie. No i taki pacjent na kolejną wizytę też nie będzie czekał dwóch dni czy tygodnia, jeżeli mówimy o N F Z, tylko ten czas oczekiwania będzie dłuższy. No i on będzie już skrajnie w niektórych przypadkach sfrustrowany, skrajnie bezsilny. No i jeżeli chodzi o system, który jest czymś bardzo abstrakcyjnym, no to taki pacjent, który nie będzie kontrolował tej frustracji i on będzie ona tak nasilona, że będzie chciał się, no mówiąc brzydko, w jakiś sposób wyżyć. On nie wyżyje się na systemie, dlatego że nie jest to możliwe, bo system jest czymś, tak jak wspomniałem, abstrakcyjnym. On będzie musiał sobie znaleźć, czy będzie chciał sobie znaleźć jakiś, no, obiekt materialny, tak? A tym obiektem materialnym w niektórych przypadkach może być po prostu lekarz. Może się oczywiście zdarzyć tak, że po tym roku oczekiwania, kiedy pacjent już doczeka się tej wizyty u specjalisty, no to zostanie przez niego potraktowany w sposób nieempatyczny, przedmiotowy, będzie miał poczucie takiego no, niezaopiekowania się nim należytego, takiego, którego oczekiwalibyśmy od lekarza. I ja oczywiście tutaj nie usprawiedliwiam w żaden sposób jakichś późniejszych ataków, w szczególności ataków fizycznych. Natomiast może być to w niektórych przypadkach no, trochę zrozumiałe, tak? No, jeżeli ktoś czeka z jakimiś uciążliwymi objawami przez, przypuśćmy, rok, no i później spotyka się z traktowaniem jakimś przedmiotowym, no to te nerwy u niektórych mogą puścić. Natomiast tak jak wspomniałem, nie jest to w żaden sposób usprawiedliwienie zachowań, w szczególności zachowań, które kończą się jakimiś atakami fizycznymi. W przypadku lekarzy częściej niż w przypadku ratowników medycznych czy pielęgniarek mamy do czynienia z agresją w sieci. Internet to jest narzędzie, które pozwala w zasadzie w nieograniczony sposób uzewnętrzniać swoje przeżycia, także te przeżycia negatywne. I niektórym to wystarczy. W sensie niektórzy napiszą jakiś negatywny czy nawet obraźliwy komentarz i na tyle im ulży, że na tym poprzestaną. Są jednak ludzie, na całe szczęście są w mniejszości, którzy posuną się do dalszych kroków. W szczególności kiedy ich frustracja związana z ich sytuacją w jakimś stopniu narasta. Ale to też nie jest tak, że jeżeli chodzi o hejt w internecie, to zawsze jest on wynikiem jakiejś indywidualnej oceny sytuacji dotyczącej konkretnego pacjenta, konkretnego człowieka, bo wszyscy pamiętamy, co działo się w czasie pandemii COVID dziewiętnaście w kontekście zachęcania przez niektórych lekarzy do przyjmowania szczepionek ochronnych. I ja doskonale sobie zdaję sprawę z tego, że to była dla wszystkich sytuacja nowa, ale to przybrało już takie absurdalne rozmiary, Ta spirala nienawiści, ona przybrała tak absurdalne rozmiary, tak absurdalne formy, że naprawdę trudno było uwierzyć w to, co się dzieje. A jeżeli popatrzymy na to, jakie to miało efekty trochę bardziej długofalowe, no to dochodzimy do wniosku, że ten hejt, który był wylewany na lekarzy, on nie oddziaływał negatywnie tylko i wyłącznie na nich, ale także na nas jako społeczeństwo. No bo jeżeli spojrzymy, spojrzymy sobie na statystyki, no to w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku mieliśmy osiem tysięcy sześćset zachorowań na krztusiec, osiemnaście razy więcej niż rok wcześniej. Odra dwieście czterdzieści sześć przypadków w dwa tysiące dwudziestym czwartym, trzydzieści sześć w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Ten ruch antyszczepionkowy tak bardzo rozhulał się w pandemii COVID dziewiętnaście i tak bardzo właśnie ta spirala nienawiści została nakręcona, że konsekwencje odczuwamy teraz jako społeczeństwo również. I to, że ktoś uderza w lekarzy w sieci, to też oczywiście będzie oddziaływało w jakiś sposób na ich personalnie, no bo to też są tylko i wyłącznie ludzie. Jedni mają większą odporność, inni mają mniejszą odporność. No i to też może rzutować na jakości ich pracy. Taki lekarz może być zniechęcony, taki lekarz może no, stracić jakieś zainteresowanie wykonywanym przez siebie zawodem. To odbije się na jakości leczenia i to znowu będzie dotykało nie tylko i wyłącznie lekarzy, ale także znowu nas jako społeczeństwo. Mam też wrażenie, chociaż być może to jest tylko i wyłącznie moje wrażenie, być może się mylę, natomiast wydaje mi się, że rośnie poziom takiej agresji werbalnej w życiu publicznym ogólnie, że jako społeczeństwo po prostu nie potrafimy się dogadać do niektórych kwestii. Mam wrażenie, że tych kwestii jest coraz więcej i to też potęguje w jakiś sposób to takie wrogie nastawienie. To wrogie nastawienie też w dużej mierze dotyczy instytucji publicznych i ja oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że one nie działają w niektórych przypadkach tak, jak powinny działać i ja sobie zdaję sprawę, że frustracja i zniechęcenie do tych instytucji publicznych czasem może być uzasadnione, natomiast takie przesadne wzbudzanie wrogości czy niechęci do tych instytucji, w tym do instytucji służby zdrowia również, może powodować u niektórych już na starcie takie wrogie i nieufne nastawienie do lekarza. Jeżeli ten poziom jakiejś takiej agresji, czy być może nawet nie tyle agresji, co niechęci, ten poziom taki wyjściowy już jest na jakimś tam poziomie powiedzmy większym od jakiegoś optymalnego, no to też później może powodować mniejszą tolerancję na jakąś frustrację i zwiększać jakieś ryzyko właśnie zachowań agresywnych. W takim razie rodzi się pytanie, co można zrobić, żeby zapobiegać tego typu sytuacjom. No i w przestrzeni publicznej w ostatnim czasie pojawiło się kilka propozycji. Jedną z propozycji jest podwyższenie kar za tego typu agresywne zachowania w stosunku do personelu medycznego. I zgoda co do tego, że takie zachowania trzeba karać. Tutaj nie mam oczywiście żadnych wątpliwości. Natomiast samo podwyższenie kar, ustawowego zagrożenia karą, o czym już wielokrotnie mówiłem, niczego nie zmieni i nie zmieni niczego w tej sytuacji. Zasadniczo te osoby, które dopuszczają się aktów agresji wobec personelu medycznego, możemy podzielić na dwie grupy. Pierwsza grupa to są osoby pod wpływem alkoholu. Tym osobom najczęściej będzie wszystko jedno. To znaczy one zachowują się w sposób irracjonalny bardzo często, one w stanie, nie są w stanie poprawnie ocenić tego, co się dzieje dookoła. Ostatnią rzeczą, o jakiej one będą myślały, są konsekwencje ich zachowania. Więc podwyższenie kar tutaj no, nie sprawi, że osoby z tej grupy będą w, jakiś, w jakimś stanie mogły przemyśleć swoje zachowanie i zrezygnować z tego typu, tego typu ataków. Drugą grupą są osoby, które działają już metodycznie, które planują być może taki atak, no ale tutaj znowu najczęściej to są osoby, które już od dłuższego czasu doświadczały jakichś negatywnych emocji związanych z działaniem służby zdrowia i z opieką medyczną. Takim osobom też czasem może być wszystko jedno. To znaczy dla takich osób to już w zasadzie będzie ostatnia rzecz, którą mogą zrobić. W szczególności kiedy wcześniej wykorzystały już jakieś inne drogi, inne próby tego, żeby w jakiś sposób ta ich sytuacja się poprawiła, jakieś, nie wiem, skargi, pozwy i tak dalej, i tak dalej. Te osoby będą tak sfrustrowane, niektóre, że też w zasadzie nie będą miały dla nich konsekwencje żadnego znaczenia. Więc karać jak najbardziej trzeba, tylko że zwracam uwagę na to, że podwyższenie kar no, nie sprawi, z dużym prawdopodobieństwem nie sprawi, że takich sytuacji będzie mniej. Kolejnym z pomysłów, który też pojawia się w ostatnim czasie w przestrzeni publicznej, jest to, żeby częściej w takich sytuacjach niektórych korzystać z instytucji tak zwanego postępowania przyspieszonego. To jest taka instytucja, która pozwala na to, żeby skazać sprawcę w bardzo krótkim czasie od momentu popełnienia przestępstwa. Tam musi być spełnionych kilka przesłanek, na przykład taka osoba musi być ujęta na gorącym uczynku popełnienia przestępstwa albo bezpośrednio po popełnieniu przestępstwa. I to znowu jest to usprawnienie, ale jest to jakieś usprawnienie, które dotyczy już sytuacji po wydarzeniu. Czyli tak samo jak podwyższenie kar. No to będzie, to będzie pomocne przy już sądzeniu, przy wymierzaniu sprawiedliwości za konkretne zachowanie. Natomiast nie odbije się to moim zdaniem w większym stopniu na tym, że tego typu zjawisk będzie mniej. Postuluje się również wprowadzenie rejestru pacjentów agresywnych. W takim rejestrze, który byłby dostępny w systemie ochrony zdrowia, lekarz widziałby informację o tym, że pacjent może zachowywać się w sposób agresywny, no ale ktoś wcześniej te informacje musiałby wprowadzić. Zatem to dotyczyłoby tylko i wyłącznie tych pacjentów, którzy wcześniej już zachowywali się w sposób agresywny. No i w takiej sytuacji pomoc medyczna udzielana tym pacjentom odbywałaby się w jakichś szczególnych okolicznościach, czyli na przykład pomocy medycznej udzielałyby dwie osoby, a nie jedna. Jeżeli chodzi o ratowników medycznych z kolei, to tutaj zostało zaproponowane, aby zespoły ratownictwa medycznego wyposażone były w kamizelki nożoodporne. Z tym, że nie spotkało się to z jakimś pozytywnym przyjęciem ze strony ratowników medycznych. Stwierdzają oni, że te kamizelki są ciężkie, te kamizelki powodują ograniczenie ruchów, te kamizelki spowalniają. No w sytuacji, kiedy okoliczności są dynamiczne, może stanowić to rzeczywiście jakiś problem. Mówią też o tym, że jest to taka kamizelka mogłaby być pewnego rodzaju barierą psychologiczną, to znaczy zwiększałaby taki dystans pomiędzy ratownikiem medycznym i pacjentem. Taki pacjent mógłby odczuwać interwencję medyczną już tak a priori jako coś negatywnego, jako coś, co budzi jakieś pewne zagrożenie. I Okręgowy Związek, przepraszam, Ogólnopolski Związek Zawodowy Ratowników Medycznych stwierdził tak: apelujemy do decydentów o zaniechanie pomysłu powszechnego wyposażenia ratowników medycznych w kamizelki nożoodporne i skupienie się na wdrażaniu kompleksowych, prewencyjnych rozwiązań, które realnie poprawią bezpieczeństwo pracy, nie obniżając jednocześnie standardów opieki nad pacjentem i komfortu pracy personelu. Wśród pomysłów, które miałyby na celu zmniejszenie ryzyka wystąpienia prawdopodobieństwa ataku ze strony pacjenta, postuluje się również przeprowadzenie różnego rodzaju szkoleń wśród pracowników medycznych. Te szkolenia miałyby dotyczyć na przykład komunikacji sprawnej, rozpoznawania zagrożeń. Mówi się o tym również, że powinny być przeprowadzane jakieś kursy z samoobrony, które miałyby na celu na przykład nauczenie takiej osoby, w jaki sposób odebrać niebezpieczne narzędzie. Mówi się także o wyposażeniu placówek na przykład w przyciski antynapadowe. Mówi się o zwiększeniu liczby ochrony w placówkach medycznych. Pojawiały się też informacje o tym, żeby zainstalować takie bramki ochronne, które znajdują się na przykład no, w budynkach sądów. To wszystko miałoby na celu, na celu zmniejszyć ryzyko prawdopodobieństwa wystąpienia takich ataków. Natomiast chyba głównym problemem jest system jako taki, jako całość. Te wszystkie problemy z długim czasem oczekiwania, w szczególności wydaje mi się, że to jest taki problem, który, który jest najbardziej istotny. Ta rosnąca frustracja wśród pacjentów, bezsilność w, w kwestii zdrowia, czy to własnego, czy to osób bliskich, więc zmiany systemowe tutaj zdecydowanie moim zdaniem poprawiłyby, poprawiłyby tę sytuację. No te niektóre z tych rozwiązań, o których powiedziałem, to są takie rozwiązania, które cząstkowo mogłyby pomóc, czyli na przykład rejestr pacjentów agresywnych, ale to tylko w kontekście tych pacjentów, którzy już się zachowywali kiedyś agresywnie. Podwyższenie kar czy postępowanie przyspieszone, tak, ale to też znowu już post factum, czyli po wystąpieniu tego zdarzenia w sytuacji, kiedy taki sprawca byłby sądzony. Natomiast całościowo system wymaga poprawek tak, aby zmniejszyć ryzyko wystąpienia tego typu zachowań. Co ciekawe, problem z atakami na personel medyczny to nie jest problem, z którym boryka się tylko Polska. Zasadniczo w dużej części krajów europejskich ten problem się nasila. W Hiszpanii na przykład w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku zanotowano osiemset czterdzieści siedem ataków na lekarzy. Francja tysiąc dwieście czterdzieści cztery incydenty w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, tysiąc pięćset osiemdziesiąt jeden w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Belgia w dwa tysiące dwudziestym drugim roku zanotowano ponad sto siedemdziesiąt przypadków agresji w stosunku do pracowników służby zdrowia, co jest największym wynikiem od dwa tysiące szesnastego roku. I co ciekawe, W H O też podawało informację o tym, że nasilenie tych ataków nastąpiło w trakcie i po pandemii COVID dziewiętnaście, czyli te kwestie związane z tym, że systemy były niewydolne, nie tylko w naszym kraju, ale w innych krajach również no, spowodowało, spowodowało to, że też więcej było tych ataków na personel medyczny. Ale żeby nie kończyć w taki pesymistyczny sposób, to w tym roku opublikowano ranking zawodów, które cieszą się takim największym szacunkiem, jeżeli chodzi o obywateli. Taki ranking jest co roku udostępniany. No i w dwa tysiące dwudziestym piątym roku możemy zauważyć, że pomimo tego, że mamy problem z tymi atakami na personel medyczny, to zawody medyczne cały czas są w czołówce, jeżeli chodzi o zawody, które Polacy darzą takim największym szacunkiem. No bo ratownik medyczny znalazł się na drugim miejscu, tylko strażak wyprzedził ratownika medycznego, pielęgniarka na miejscu czwartym, lekarz na miejscu piątym. Lekarz i pielęgniarka zamienili się miejscami, jeżeli chodzi o rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. A zatem większość obywateli naszego kraju i tak uważa te zawody medyczne za, albo przedstawicieli zawodów medycznych za osoby no, godne zaufania, więc jest to jakiś pozytywny, pozytywny aspekt. Te zawody medyczne wyprzedziły chociażby profesora uniwersytetu, wyprzedziły nauczyciela, który znalazł się na piętnastym miejscu, adwokata na miejscu dwudziestym pierwszym, policjanta na miejscu dwudziestym szóstym, no i wiele, wiele innych zawodów, w tym oczywiście posłów, senatorów, ministrów i tak dalej, i tak dalej. Więc jest to jakaś tam nutka, powiedzmy, optymizmu na koniec. Jestem ciekaw oczywiście waszego zdania. Jeżeli macie jakieś pomysły, dlaczego mamy problem z atakami na personel medyczny, może sami macie coś wspólnego z, z służbą zdrowia i jesteście w stanie od tamtej strony w jakiś sposób zweryfikować to, co powiedziałem. Może uważacie, że któreś z tych pomysłów, które przytoczyłem, są jakieś godne uwagi, być może macie inne. Jeżeli tak, to oczywiście zapraszam do komentowania. Zachęcam również do obejrzenia poprzednich filmów, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Zachęcam oczywiście do subskrybowania kanału. Na dzisiaj bardzo serdecznie Wam dziękuję za uwagę. Widzimy się przy okazji kolejnego filmu. Do zobaczenia, do usłyszenia.